Cześć wszystkim, z tej strony Sajtin, a w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zainstalować mod do World of Tanks Moe. Inaczej kalkulator biegłości dla naszych czołgów. Bardzo proste, wchodzimy w naszą przeglądarkę, w przeglądarce wpisujemy Moe, WoT, aktualną wersję, czyli jeden kropka jedenaście kropka jeden kropka trzy. Wchodzimy w drugi link, P K Mods, inaczej. Oczywiście link do modu zostawię Wam w opisie odcinku. Zjeżdżamy na dół i drugi link, Version by Spotter. Pobieramy. Oczywiście wyświetli mi się to w WinRarze. I teraz tak. E, na razie z Chroma możemy wyjść to, e, i mamy tak, jest, są dwa sposoby. Przez Wota bezpośrednio, czyli właściwości otwórz lokalizację pliku. E, lub oczywiście też możemy to znaleźć. To jest akurat sposób bardziej, bardziej prosty. E, to co mamy, co nam się wyświetliło, czyli ten, e, folder mods, przerzucamy do naszego folderu z grą. E, I teraz tak, jeśli Wam się to wyświetliło, najlepiej jest zamień plik w miejscu docelowym. Robimy to. E, następującą drugą rzecz, musimy odpalić grę. Odpalamy grę. Oczywiście, e, odpa-, odpalenie gry pokażę Wam zaraz po cięciu i widzimy się w grze. Witam z powrotem. E, jak widzimy na naszym ogólnie pierwszym rzut, e, rzut ekranu widzimy, że nasz mod Moe zaczął działać. Już mamy przeli-, przelicznik no właśnie na tak zwane, e, biegłości na lufie. W moim przypadku akurat na Super Conquerorze są to dwie odznaki biegłości i widać przelicznik, jaki potrzebujemy na na przykład trzecią biegłość. Na trzecią biegłość, y, potrzeba dziewięćdziesiąt pięć procent, w moim przypadku będzie to cztery tysiące sto osiemdziesiąt damage'a, znaczy moim jak i waszym, bo to jest ogólne dla wszystkich graczy, więc, y, aby wbić na przykład trzecią biegłość, tak jak u mnie, będ-, będę musiał robić co bitwę cztery tysiące sto osiemdziesiąt uszkodzeń przez sto bitew. E, drugie dno naszego modu znajd-, znajduje się pod Escape'em i Configure Bait. E, tutaj mamy tak na przykład, e, gdy nasza bie-, e, gdy nasze procenty w bitwie rosną, e, będą one na zielono, tutaj Wam się wyświetlą na jaki kolor chcecie. E, gdy maleje jasno-czerwony, gdy biegłość, e, nieznany, e, to jest w momencie, kiedy na przykład robicie pierwszą grę dzisiaj lub drugą, to jeszcze nie wiadomo, e, co się dzieje, nie musi-, nie musicie się tym martwić, to, e, to trzecia, czwarta bitwa i to się zacznie znowu wyświetlać. E, Tak naprawdę to wszystko, jak wejdziemy do bitwy, e, na przykład tak jak teraz wejdę do bitwy, e, mod oczywiście normalnie sobie będzie działał, wraz gdy robicie damage, e, to mod będzie rosnął, rosnął, rosnął tam do pewnego procentu i będziecie mieli swój wynik. Na przykład jak ja teraz wejdę do bitwy, zobaczycie, że ta Moe, Moe funkcjonuje dobrze, mo, mod z Moe funkcjonuje dobrze, tak jak powinien. Mm. No ja się zaraz to przekonacie. Witam z powrotem. Po wejściu do bitwy, jak widzimy, nasz licznik e, biegłości wyświetlił się tak jak powinien. Na razie wykazuje on zero. Oczywiście po naciśnięciu kont- kontrolu, jak gdy wyświetli wam się kursor, ten oto e, tak jakby licznik możecie przesuwać gdzie chcecie. E, ja go dam mniej więcej, nie wiem, niech sobie na razie tutaj będzie. I w zasadzie to wszystko. Dzięki wielkie i do usłyszenia w następnych poradnikach. Na razie.